Hej kochani, zbliżają nam się walentynki i w związku z tym oczywiście cała seria przewidziana takich czytań na kanale typowo o tematyce miłosnej. Ja wiem, że niektórym to już ta miłość bokiem wychodzi, nie wszyscy są um, tacy skorzy do słuchania czytań miłosnych, no ale to musicie po prostu albo jakoś to przeżyć, <laughs> albo po prostu omijać szerokim łukiem, no bo już zapowiadam z góry, że do czternastego lutego, czyli do walentynek, no po prostu te filmy o tematyce miłosnej będą się tutaj pojawiały w częstotliwości większej niż zwykle, bo zazwyczaj tematyka czytań jest bardziej zróżnicowana. Natomiast po prostu taki mamy czas, taki mamy klimat, no i będą czytania miłosne. Już teraz zapraszam, ponieważ również jest taka dla Was specjalna oferta walentynkowa, czyli czytanie partnerskie w promocyjnej cenie czterdzieści cztery złote. Jest to oferta obowiązująca aż do czternastego lutego, do walentynek. Natomiast oczywiście obowiązują zapisy, więc kto pierwszy, ten lepszy. Jeśli tych ym, osób zgłaszających się będzie bardzo, bardzo dużo, no to oczywiście będzie to do jakiegoś tam limitu, powiedzmy. Jeszcze się nad tym nie zastanawiałam, zobaczymy, jeśli dam radę ogarnąć, bo zazwyczaj to jest tak, że wszyscy czekają do ostatniego momentu i później jak już wybija ta data, ta data graniczna, no to wtedy wszyscy się zgłaszają i to jest później dla mnie, wiecie, multum roboty w bardzo krótkim czasie, więc też no fajnie by było, gdybyśmy sobie to tak racjonalnie rozłożyli, czyli jeżeli ktoś wie, że będzie chciał takie czytanie sobie zamówić, partnerskie, czyli z jakąś konkretną osobą, analiza tej relacji, co z tego może wyniknąć, jakie macie powiązania duchowe, kiedy, gdzie, jak spotykaliście się w poprzednich wcieleniach, bądź też można sobie zrobić nie mając konkretnej osoby na myśli, czyli takie czytanie partnerskie na przyszłego partnera. I tam po prostu badamy, kim ta osoba będzie, kiedy może przyjść do Twojego życia, co Ciebie na chwilę obecną ewentualnie blokuje przed przyjściem takiej osoby. Co jest też czasami ważne, bo są ludzie, którzy no bardzo by chcieli tej miłości, deklarują gotowość na przyjęcie kogoś, ale gdzieś tam wewnętrznie w środku nie zawsze są gotowi i często to w czytaniach prywatnych po prostu wychodzi. Więc wtedy sygnalizuję, na co należałoby zwrócić uwagę, jak siebie przygotować, jak popracować właśnie nad sobą, nad swoim sposobem postrzegania, aby właśnie móc tę miłość tak naprawdę do siebie przyciągnąć, bo czasem to jest tylko kwestia tam zredukowania jakiejś jednej blokady, takiego, wiecie, włączenia jednej dźwigni, jednej zapadki i nagle po prostu wszystko się zaczyna układać, wszystko zaczyna się otwierać. Także zapraszam serdecznie. Czytania partnerskie na obecnego bądź przyszłego partnera w cenie czterdzieści cztery złote i do czternastego lutego obowiązują. Tymczasem my zrobimy takie czytanie na walentynki. To nie jest tak, że stricte na ten dzień, tylko po prostu taka atmosfera około walentynkowa. No i oczywiście również z ujęciem tego dnia, jak tam poszczególne znaki będą świętowały te walentynki, co Was w okolicy walentynek po prostu może czekać. No i zaczynamy sobie, kochani. Zaczynamy od wodników, skończymy na koziorożcach. Wylosuję po dwie karty dla każdego znaku. Wodnik zodiakalny. Poproszę tutaj o przekazy dla poszczególnych znaków zodiaku na walentynki, na czternastego lutego i cała atmosfera tutaj około walentynkowa, czego poszczególne znaki mogą się spodziewać właśnie w walentynki i w tym czasie takim najbliższym. Wodnik, zodiakalny wodnik, czego może się spodziewać? A, pustelnik. Wiecie co? No możecie się spodziewać przełamania waszej takiej samotni. Tutaj pokazuje się to jako zjawisko takie uwalniające, bo my często mówimy, że pustelnik jest po prostu zdeklarowany, on samodzielnie sobie wybiera taką ścieżkę, on chce, pragnie tej samotności. Natomiast może tutaj ktoś pragnął samotności z tego względu, że po prostu nie czuł się gotowy na miłość, a teraz po prostu poczuje się taki wyzwolony, czyli te osoby, które są samotne, poczują, że to jest ten czas, kiedy można by było, jak to się mówi, wrócić do świata żywych. Natomiast tam w relacjach, gdzie ktoś się od was odsunął, czy wy odsunęliście się od kogoś, był dystans, mogły być jakieś ciche dni, to tutaj pokazane jest po prostu wybaczenie, takie mądre spojrzenie na sprawę, na zasadzie po co będziemy się dłużej kłócić, to w ogóle nie ma sensu, po prostu uwolnijmy się od tego. Gdzieś dla niektórych ta samotność jest takim po prostu taką lekcją karmiczną, czyli oni muszą przejść pewne tutaj takie sytuacje. Gdybyście na przykład, drogie wodniki, miały kogoś spod znaku panny, to tutaj może to właśnie idealnie korespondować z wami, czyli możecie mieć jakąś sytuację karmiczną z zodiakalną panną, bądź właśnie zodiakalna panna się izoluje, nie odzywa, czy wy nie odzywacie się do niej. No i tutaj właśnie będzie szansa na wyjaśnienie pewnych sytuacji. Ryby, zodiakalne ryby, jak to w przypadku zodiakalnych ryb. Zodiakalne ryby, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i atmosfera około walentynkowa.
Zodiakalne ryby tutaj wzdychają, marzą, mają dosyć też takiego okresu, kiedy są samotne i siedzą pod drzewkiem i po prostu rozmyślają, są takie może też momentami roztargnione, gdzieś tam po prostu wspominają dawne czasy świetności. Tęsknią za kimś bardzo mocno, być może za kimś, kogo utracili, z kim sprawa jest jakby zamknięta, zakończona, bo w dziesiątce mieczy to jest takie bolesne zakończenie. Możecie być w trakcie kończenia i tak jakby nadzieja na odbudowanie tego już po prostu przebrzmiała. Natomiast też niektóre ryby po prostu przeżywają trudny okres w życiu i to nie tylko jest może związane z relacjami, ze związkami, ale po prostu taki trudny etap. Więc dla Was ten czas to jest taki czas, kiedy no być może zacznie się to wychodzenie z dołka. Tutaj niewiele jest takiego romantyzmu, niewiele tak naprawdę myślenia o tej miłości, bardziej tu jest właśnie jakieś takie wychodzenie, chęć poukładania sobie swojego życia, chęć też zakończenia wszystkiego tego, co było trudne, bolesne, jakieś takie obciążające Was. No i teraz zodiakalny baran, zodiakalny baran, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i energetyka około walentynkowa dla zodiakalnych baranów. Coś na razie nam się pokazywały te karty jakieś takie niezbyt. No tutaj też zamiast um, się kochać, zamiast um, gdzieś tam się spotykać, e, sobie świetnie świętować walentynki, to barany będą wchodziły w konflikty, będą szukały zaczepki, będą zadziorne. Tutaj jest energia ognia, ósemka buław, piątka buław, więc to jest wasz taki żywioł. No może ktoś na przykład ma taki związek, gdzie po prostu jest taka wielka pasja, namiętność i tam się po prostu przerzucacie różnymi <laughs> takimi epitetami, a potem kończy się godzeniem się na przykład w łóżku, okej, bo może ktoś mieć taki temperament, barany taki temperament mają, ale no uważajcie, żebyście nie przesadzili, bo tu są raczej kłótnie, konflikty z ludźmi, wprowadzanie jakiejś nieprzyjemnej atmosfery, nie zawsze to drugiej stronie będzie pasowało, bo jeżeli macie kogoś, kto ma mentalność, kto ma temperament taki jak wy, to jeszcze powiedzmy, że okej, ale jeżeli po drugiej stronie macie e, takiego typowego flegmatyka, kogoś, kto potrzebuje spokoju, kto niekoniecznie jest taki skory do przepychanek, no to należy tutaj uważać, bo tu są tarcia, e, tu są tarcia zarówno w związkach, jak i po prostu osoby, które są samotne spod znaku barana, też mogą wchodzić w jakieś dziwne takie relacje, gdzie po prostu będziecie się ze sobą ścierać, gdzie mm, duża jest między wami intensywna komunikacja bądź intensywna energia, ale ktoś nie umie tego tutaj że tak powiem, ogarnąć, bo w tej piątce buław jest bardzo niespokojne, taka szarpanina właśnie. Tak jakbyśmy z jednej strony się siebie bali nawzajem, z drugiej strony walczyli o dominację w relacji. No dziwnie, dziwnie tutaj się pokazuje to. Być może ktoś traktuje właśnie relację jako takie miejsce, taki, taki symboliczny ring, gdzie można po prostu zawalczyć o dominację. Być może ktoś to lubi, no ale raczej nie wszyscy, prawda? Byk zodiakalny, zodiakalny byk, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i energia wasza około walentynkowa. Walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i wasza energia około walentynkowa, zodiakalne byki. Śmierć i co tam jeszcze? I król kielichów. No to pięknie, bo tutaj po prostu jakiś mężczyzna dojrzewa do miłości. On się zmienia, on zaczyna widzieć inaczej, docenia pewne priorytety, on się potrafi otworzyć, okazać swoje uczucia, staje się po prostu dojrzałym facetem, takim, który jest w stanie wziąć odpowiedzialność za drugą osobę, za związek, za rodzinę. Więc z jednej strony te związki, gdzie troszeczkę kulało, ponieważ mężczyzna był jakiś nieprzekonany, niedojrzały, to tutaj zdecydowanie zmiana tego mężczyzny. Natomiast jeżeli jesteście singlami, jesteście osobami samotnymi, męskiego rodzaju, że tak powiem, to wy tutaj dojrzewacie do daleko idących zmian w waszym życiu, do miłości, a jeżeli jesteście kobietami, to ta zmiana w karcie śmierci dotyczy was, czyli wy jesteście gotowe na przyjęcie jakiegoś mężczyzny do swojego życia po prostu i wygląda na to, że tym razem traficie po prostu na kogoś rzeczywiście wartego uwagi, na kogoś takiego dojrzałego. Bliźnięta zodiakalne, zodiakalne bliźnięta, walentynki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zodiakalne bliźnięta, walentynki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co dla bliźniąt u Asa kielichów macie? No, dla bliźniąt to jest nowa miłość albo nowy etap w istniejącej już relacji. Generalnie dużo się tutaj pokazuje na nową miłość, nowe zauroczenie, zakochanie, chęć dawania i brania, bo As kielichów pokazuje sytuację nową, trójka buław też zasadniczo pokazuje coś nowego, w co już tak jakby częściowo weszliśmy, coś rozpoczęliśmy, może znajomość, może rozpoczęliśmy <clears throat> jakąś wspólną przygodę z kimś. To może być też taka zupełnie początkowa faza związku, takie właściwie wzajemne poznawanie się jeszcze, ale z tendencją do tego, żeby to się rozwijało, żeby to dobrze funkcjonowało. Na pewno będzie tutaj następował jakiś progres w tej sytuacji. Też ktoś może wychodzić z romantycznymi propozycjami, wy albo ta druga osoba. Niektórzy będą po prostu tutaj planowali jakąś wspólną podróż, wspólny wyjazd gdzieś, być może w okolicach walentynek, właśnie sobie gdzieś pojedziecie, odpoczniecie, będziecie się cieszyć tym czasem, ale chyba pierwszy znak, który miał taki dosyć pozytywny ten przekaz. I zodiakalne raki.
Zodiakalny rak, jak to będzie u Was wyglądało? Walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zodiakalny rak. Walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy u zodiakalnego raka. Uuu, no dziecko się pojawia, a może nawet bliźnięta się pojawią, może ciąża mnoga. No niektórzy będą po prostu w walentynki świętować narodziny potomka, bądź też w walentynki będą pracować nad tym potomkiem, czyli będzie romantycznie, będzie atmosfera do tego, żeby spędzić miło czas we dwoje. Dla tych, którzy nikogo nie mają, no to jest też możliwość takiego po prostu zapoznania kogoś w tym okresie. Jakaś zupełnie, zupełnie nowa osoba zwróci Waszą uwagę. Może być ktoś młodszy od Was, ale ktoś zupełnie, zupełnie nowy, ktoś, kogo po prostu jeszcze do tej pory nie znaliście. Taka osoba może się w Waszym życiu pojawić, może już się pojawiła, ale dopiero będziecie tę osobę poznawali. Zodiakalny lew. Co tutaj u zodiakalnych lwów? Walentynki, walentynki i e, okoliczności około walentynkowe. Zodiakalny lew, walentynki i okoliczności około walentynkowe. A zodiakalny lew jest tutaj na jakimś świeczniku, komuś coś się nie podoba w wykonaniu zodiakalnego lwa, są jacyś oponenci, albo jest Wam trudno się uwolnić z jakiejś relacji karmicznej, z jakiegoś karmicznego małżeństwa. Ktoś jest przeciwko Wam, musicie tutaj walczyć o coś, wykłócać się o coś. Macie po prostu jakieś niezakończone sprawy. To jest jakaś relacja czy relacje z ludźmi, które trzeba zakończyć. Karta Sprawiedliwości dobitnie na to pokazuje, ponieważ jeżeli teraz tego nie zrobicie, nie zawalczycie o swoje, no lepsza przyszłość tutaj szybciej się nie zacznie po prostu. Trzeba tutaj coś wywalczyć, zakończyć. Natomiast też dla singli widzę tutaj taki przekaz, że co niektóre single mogą się bardzo wzbraniać przed miłością, że na zasadzie nie, ja tego nie chcę, ja w ogóle się do tego nie nadaję, miłość to nie dla mnie. A tu przychodzi ta sprawiedliwość, czyli jak to się mówi, na miłość nie ma rady. No jak was trafi grom z jasnego nieba, jak was trafi strzała Amora, no to niestety na nic się zdadzą te przepychanki, ta, ta samoobrona. Po prostu przychodzi odgórna sprawiedliwość, serce nie sługa, no i y, możecie się zakochać prędzej, aniżeli byście się spodziewali. Pomimo takiej postawy obronnej, postawy takiej zamkniętej na miłość. Y, Panna, zodiakalna panna. A co u panny? Co u panny, jeśli chodzi o walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i okres około walentynkowy? Co u panny? Walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i okres około walentynkowy. A panna w rozterce. Panna nie wie, co zrobić. Panna po prostu ma tutaj kumulację <laughs> takich dwójeczek, czyli A bądź B. Panno, określ się wreszcie, a panna nie będzie potrafiła się określić. I może być tak, że Panna po prostu ma jakieś dwie osoby do wyboru. To nieważne, czy jedna jest waszym partnerem, druga ewentualnie nową osobą, czy na przykład dwie zupełnie nowe osoby, czy dwie osoby, które gdzieś tam już kiedyś znaliście, ale nie wiedzieliście po prostu, co z tymi, co z tym tematem robić, jak ruszyć. Tu wygląda na to, że w najbliższym czasie też nie ruszycie, też będzie problem z tym, żeby dokonać jakiegoś wyboru, coś tutaj zrobić, ruszyć do przodu. Jeżeli panna chciałaby kogoś gdzieś zaprosić, wyjść z jakąś propozycją, to najprawdopodobniej tego nie zrobi, będzie się wstrzymywać, trudno będzie Wam tutaj wyrazić coś, trudno będzie Wam właśnie się określić, dokonać wyboru. To niekoniecznie musi być wybór związany z dwiema osobami albo po prostu taki, taki wybór, czy iść do przodu, czy nie iść, czy zrobić to, czy tego nie robić. No i wygląda na to, że długo się będziecie zastanawiały i po prostu tego nie zrobicie, bo, bo tu jest tylko energia takiego myślenia, zastanawiania się, bycia pomiędzy. Nie ma tutaj ze strony panny konkretnego działania. Myślę, że z otoczenia też to konkretne działanie, konkretne deklaracje nie przyjdą. Tutaj jakby to wy musicie jakieś decyzje podjąć. Jesteście między młotem a kowadłem, ale no tylko w ten sposób um, można z tego wyjść i coś zrobić tutaj w tej sytuacji. Waga zodiakalna. Zodiakalna waga, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dla Was? Walentynki i energia około walentynkowa. Zodiakalna waga. No, zodiakalna waga będzie coś robiła z pasją i będzie chciała wejść w relację, która początkowo po prostu będzie relacją taką rozgrzewającą, namiętną, romansową. Waga tutaj może wejść w coś bardzo spontanicznie, ponieważ będzie wzajemne przyciąganie, bądź też przyjdzie do zodiakalnej wagi ktoś, kto jest właśnie taki spontaniczny, kto się tutaj nie zastanawia dwa razy, tylko korzysta z życia. No, w dwójce buław pokazuje się, że możecie do siebie pasować, owszem, że może to być jakieś dobre partnerstwo, dobry układ, ale tutaj pokazują się głównie karty buławowe, więc na pewno dobre dopasowanie seksualne, dobre dopasowanie pod kątem takiego temperamentu. Natomiast dla niektórych może to być taka dosyć nieprzemyślana decyzja. No i uważajcie, bo to jest też paź buław, więc ktoś, kto lekkomyślnie coś robi, czasami jest zbyt szybki w działaniu, nie przewiduje konsekwencji swoich działań. Czasami może taki kontakt zaowocować ciążą, która jest nieplanowana. A dla tych, którzy są już w związkach, może po prostu wspólnie podejmiecie decyzję o dziecku, że się będziecie o dziecko starać, bądź też będziecie chcieli ożywić waszą relację, ożywić wasz związek, wprowadzić do relacji więcej namiętności, więcej takiego właśnie ognia. Skorpion, zodiakalny skorpion, zodiakalny skorpion, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
I energia około walentynkowa, zodiakalny skorpion, walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i energia około walentynkowa, zodiakalny skorpion. A tutaj pokazuje się odejście od czegoś, co bardzo mocno Was trzymało, być może od relacji karmicznej. Jeszcze jakieś sentymenty tutaj są, ale ktoś podejmuje ostatecznie decyzję o pożegnaniu tego. Natomiast dla drugiej strony, jeżeli byście byli właśnie po drugiej stronie, że ktoś Was kiedyś tam opuścił, to Wy możecie wspominać tę osobę, możecie za nią tęsknić, możecie tutaj po prostu sobie o takiej osobie przypomnieć, która była dla Was ważna, była obecna w Waszym życiu, ale sobie poszła w siną dal, więc Wy możecie mieć już nawet zupełnie jakiś inny, nowy związek, a cały czas wspominacie jakąś osobę z przeszłości i walentynki mogą być dla Was taką pożywką właśnie do tych wspomnień, bo być może były jakieś walentynki spędzane wspólnie z tamtą drugą osobą, która odeszła, może nawet rok temu jeszcze byliście razem i spędzaliście te walentynki razem, teraz nie ma tej osoby, no i właśnie jakieś takie sentymenty, wspomnienia mogą się w Was rodzić, natomiast to będą takie miłe wspomnienia, tak na osłodę, na otarcie łez tutaj coś może być. Natomiast też dla niektórych jest taka, taka rada, że czas najwyższy przestać żyć wspomnieniami, bo co było, to było, to minęło, ktoś odszedł i to już nie powróci. I dobrze by było w końcu zamknąć ten temat i ruszyć po prostu do przodu, dlatego że możecie tutaj właśnie blokować się na przyjście nowej osoby, bo za bardzo jesteście jeszcze jakby przy tej drugiej, energetycznie jesteście przy tej osobie, która was tutaj opuściła, która od was odeszła. Nie zanosi się na powrót tej osoby, bardziej właśnie na taki wasz sentymentalny powrót do kogoś. Także wy możecie być samotni, wy możecie być już z kimś nowym w związku, ale cały czas jakby no tutaj tęsknicie, myślicie właśnie o tej osobie, która z waszego życia zniknęła. Strzelec, zodiakalny strzelec, walentynki roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i energia około walentynkowa, zodiakalny strzelec, walentynki i energia około walentynkowa. A strzelce to w ogóle są zmęczone pracą, są takie złamane, przygniecione albo właśnie obowiązkami, nawałem obowiązków i tym, że tej pracy mają jeszcze bardzo dużo i jeszcze bardzo długo będą nad czymś pracowały, bo tu jest praca zakrojona na długi, długi czas w siódemce denarów, ale też mogą być strzelce zmęczone tym, że się starają, a nie mają z tego nic, czyli że ich wysiłki nie zostają docenione. Zabiegają na przykład o kogoś, pracują nad jakąś relacją, a to nie zostaje docenione, że nic się nie dzieje. Niektóre strzelce, które są w związkach, mogą tutaj chcieć powiększać rodzinę, ale może właśnie Wam nie wychodzić. Może się okazać, że po prostu no, na chwilę obecną trudno jest zajść w ciążę. Podejmujecie próby, ale się nie udaje i niektórzy są już tutaj po prostu na skraju takiego wyczerpania. W tej dziesiątce buław to jest takie przytłoczenie sytuacją, sytuacja, kiedy mamy czegoś totalnie, totalnie dosyć. W ogóle to nie jest nastrój romantyczny, wręcz przeciwnie. Tu jest nastrój wytężonej pracy, ale też takie przeświadczenie, że ja pracuję, a nic z tego nie mam, czyli robię coś, czy to zawodowo, czy to właśnie pracuję nad powiększeniem rodziny, ale ciągle mi coś nie wychodzi, w związku mi nie wychodzi, ja się staram, a te starania nie są po prostu doceniane. Natomiast ci, którzy są oczywiście singlami, mogą właśnie mieć przesyt pracą z tego względu, że jakby podporządkowali swoje życie pracy. No nie było tej miłości, więc stali się jakimiś takimi pracocholikami, tylko że ta ich praca nie przynosi natychmiastowych rezultatów i w efekcie są już tacy zniechęceni po prostu tym wszystkim. Najchętniej by to rzucili w cholerę i po prostu przestali. Natomiast słuchajcie, siódemka denarów też mówi, żeby się nie poddawać, żeby cierpliwie walczyć o swoje, po prostu robić swoje, nie poddawać się, powoli, sukcesywnie do celu. Koziorożec zodiakalny to już jest ostatni znak. Koziorożec i pytamy, jak będą wyglądały Wasze walentynki dwa tysiące dwudziesty pierwszy i ogólna energia około walentynkowa u koziorożca. Walentynki i ogólna energia około walentynkowa. Tu jest jakieś, jakaś niechciana, ukryta ciąża pokazana. To pierwsze, co mi w ogóle przyszło na myśl. Ktoś mógłby mieć jakieś tajemnice, na przykład tajemnicę związaną z tym, że coś go nowego pociąga, że pragnie jakiegoś skoku w bok albo chce za czymś pójść, za jakimś impulsem. Tu może być też taka relacja, gdzie kobieta jest dużo starsza od mężczyzny. Być może właśnie to jest ukrywane z jakiegoś względu, ponieważ ta para nie chce się narazić tutaj na jakieś niesmaczne, kąśliwe uwagi ze strony otoczenia, więc być może to wszystko jest robione w ukryciu. No niewątpliwie w kartę arcykapłanki jest wpisana jakaś tajemnica, więc jeżeli ktoś ma stały związek, to może być jakaś druga kobieta, która nawet może być w ciąży, bądź jest jakieś tutaj nieślubne dziecko na przykład. A jeżeli ktoś nie ma stałego związku, no to może być właśnie związek taki nieformalny, gdzie jest starsza kobieta, dużo starsza i młodszy chłopaczek i jest to po prostu na chwilę obecną prawdopodobnie ukrywane, nie pokazujemy tego, bo boimy się, że zostaniemy negatywnie ocenieni. Um, Może też tutaj być um, taka rozważna i romantyczna strona waszej natury, bo z jednej strony arcykapłanka, która jest taka powściągliwa, mówi o wartościach duchowych, o tym, żeby wszystkie swoje zamierzenia dokładnie przemyśleć, żeby się zastanowić, kierować się swoją wiedzą, tak na chłodno również. Natomiast paź buław to jest gorąca krew i tutaj byśmy chętnie po prostu weszli w coś, nie zastanawiając się. Być może staniecie przed takim dylematem w niedługim czasie, czy po prostu właśnie zachować ten umiar, zachować tę zimną krew, czy po prostu lecieć na żywioł właśnie w tym paziu buław. Ja myślę, że no idealną było, byłaby postawa taka mniej więcej pośrodku, czyli ani nie iść w ten taki, w taką pruderię, ani no w jakieś takie po prostu nieprzemyślane posunięcia, które mogą nas drogo kosztować. Ale tu oczywiście sami będziecie podejmować decyzje. Ok, i to był ostatni ze znaków, to były koziorożce, więc dziękuję serdecznie. Pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.